Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku specjalnie dla Was skomentuję poczynania Jagiellonii Białystok i także Legii Warszawa. Na spotkaniu Legii Warszawa z Betisem miałem okazję być, a spotkanie Jagiellonii Białystok oglądałem po powrocie do domu. To był piękny czwartkowy wieczór, bo dwa polskie zespoły wygrały i sprawiły sensację. Co prawda zarówno mistrz Polski, jak i drużyna Feio nie byli faworytem. Za to właśnie kochamy futbol. Powiem Wam szczerze, gdy przy Teatrze Buffo zaparkowałem i kierowałem się w stronę Łazienkowskiej 3, powiedziałem do mojego taty: Legia Warszawa wygra bądź zremisuje. I właśnie tak się stało. Aż żałuję, że nie postawiłem kilku złotych na zwycięstwo, to bym był milionerem, gdybym właśnie te swoje przemyślenia i bym obstawił tak jak właśnie sądziłem. A dlaczego myślałem, że Legia wygra? No bo wojskowi w ostatnim czasie przyzwyczaili nas do tego, że w takich spotkaniach międzynarodowych błyszczą. Pamiętamy spotkanie z Aston Villą, Realem Madryt czy AZ Alkmaar. I tak się stało. Co prawda Betis był osłabiony w tym spotkaniu. Pellegrini kilku zawodników nie wystawił, ale w końcu to była drużyna z La Liga. Legia Warszawa będąca w ostatnim czasie w gorszej formie rozegrała najlepsze spotkanie w tym sezonie. Feio zmienił trochę ustawienie drużyny, plus do tego perfekcyjna gra w defensywie, skuteczność, dobre stałe fragmenty gry i Legia wygrywa 1-0 po pięknym golu Kapuadiego. Vinagre po raz kolejny asystował i nie tylko pokazał, że dysponuje najlepszym dryblingiem w tej drużynie, ale także jednym z najlepszych podań w polskiej ekstraklasie. No potrafi ten Portugalczyk dośrodkować, a Kapuadi zdobył tego gola tak, jak kiedyś potrafił, zdobywał wielokrotnie, będąc zawodnikiem Wisły Płock, właśnie gole głową i także w zeszłym sezonie jako legionista. Wtedy właśnie, gdy zdobył tą bramkę, to całe trybuny eksplodowały. Ogólnie w tym spotkaniu kibice byli 12. zawodnikiem. Na samym początku tego spotkania mieliśmy piękną oprawę. Później, moi drodzy, na tym kanale pojawią się filmiki z tego spotkania, shorty, więc obserwujcie to wszystko na bieżąco.
W tym meczu Legia Warszawa była bliżej zdobycia drugiej bramki niż Betis wyrównania. Szkoda, że Morishita nie wykorzystał tego idealnego dogrania od Nsame. W tym spotkaniu wojskowi mądrze się bronili. Również od początku tego spotkania stosowali wysoki pressing. Podobało także mi się to, że potrafili zagrażać bramce Betisu. No, drużyna Pellegriniego w tym spotkaniu trochę się skompromitowała. Tak właśnie media hiszpańskie komentują to spotkanie. Z drugiej strony bramkarz brazylijski Betisu, gdy zobaczył oprawę Żylety, pokazał tak do góry. Był pod wrażeniem zresztą tak jak wszyscy hiszpańscy żurnaliści, kibice, piłkarze, wszyscy jakby w tym spotkaniu no, dopisali, zagrali fenomenalnie. Obyśmy więc coraz więcej takich spotkań w Europie oglądali. Jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym wszystkim sądzicie. Mi się podobała także postawa Kapustki i Oyedele. Ci dwaj piłkarze potwierdzili tą swoją wysoką formę i w pełni zasłużyli na powołanie do reprezentacji. Powiem Wam szczerze, że były zawodnik Manchesteru United, ten nasz przyszły reprezentant Polski, to w tej swojej fryzurze, w tych dreadach, no to od razu przypomina mi Ricarda, czy także Gullita. Pamiętacie tych dwóch legendarnych zawodników Milanu, gdy razem z Van Bastenem w tych złotych czasach Rossonerich no, zachwycali nas na włoskich boiskach, no to Oyedele właśnie ma podobną fryzurę i również w środku pola gra tak, jakby był naszym polskim N'Golo Kanté. Kolejne dobre spotkanie, no i ten mecz potwierdził, że Michał Probierz jest wizjonerem. Powiem Wam szczerze, że także miałem tutaj ostatnio kłopoty techniczne. Uruchomiłem kamerę, pogadałem pół godziny, opowiedziałem Wam o spotkaniu Legii i Jagiellonii i nagle się okazuje, że tylko minuta się nagrała, a to zawsze potem jest no, trudniej, gardło boli, pogadało się i człowiek się tak zastanawia, co powiedziałem, żeby i trzeba to wszystko dalej powtórzyć, dalej opowiedzieć i później jest pewnego rodzaju takie jakby no, szkoda tego czasu, który się poświęciło, no ale z techniką się nie wygra. No i tak jak Wam opowiedziałem po spotkaniu Legii Jagiellonia, Legii z Betisem, będę Wam opowiadał o spotkaniu Jagiellonii przeciwko przeciwko Kopenhadze, bo tu także polski klub napisał wspaniałą historię, bo Jagiellonia wygrała 2-1. Co prawda w tej pierwszej połowie drużyna Siemieńca przegrywała. Abramowicz na bramce dokonywał cudów, ale nie dał rady przy strzale greckiego piłkarza. No i gdy Jaga przegrywała 1-0, wydawało się, że znów będziemy świadkami takiego blamażu, gdy Jaga znów przegra, tak jak przegrywała z Ajaxem, z Bodo Glimt, a tu na szczęście na początku tej drugiej połowy trener Jagiellonii potrafił wstrząsnąć zespołem. Mieliśmy odmienioną drużynę z Podlasia. Na początku tej drugiej tercji Pululu zdobył gola piętką pięknie. Potem Kopenhaga z biegiem czasu była bezsilna, nie potrafiła zdobyć bramki. No i gdy wydawało się, że będziemy świadkami remisu 1-1, no to Darko zdobył gola na 2-1 w 97 minucie. No i od razu przypomniały mi się czas Widzewa Łódź, wtedy kiedy właśnie drużyna Franciszka Smudy w ten sposób wygrywała, czy także kiedyś Lech Poznań. Pamiętamy w tamtej drużynie, w której grał Murawski, Robert Lewandowski, także potrafiła w takich horrorze, tak, w takich ostatnich minutach gola zdobyć. No to zawsze dla historii polskiego futbolu taki gol w ostatnich minutach jest bardzo emocjonujący. No mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach Ligi Konferencji również będziemy świadkami takich emocjonujących spotkań i jeżeli tak dalej pójdzie, no to w najbliższym czasie może doczekamy jednego zespołu w Lidze Mistrzów, a drugiego w tych eliminacjach. No bo na razie Polska jest na 18. miejscu, a żeby właśnie wystawić tych kilka zespołów i dogonić na przykład Czechów, no to trzeba wskoczyć na tą 15. pozycję, ale to jest do zrobienia jeszcze kilka lat gry jakby polskich zespołów na takim poziomie. Kapuadi dla mnie dzisiaj był takim Muci. Właśnie idąc na to spotkanie, oprócz typowania wyniku, zastanawiałem się, kto w dzisiejszym spotkaniu będzie Mucim. Pamiętacie, jak ten Albańczyk w spotkaniach przeciwko Aston Villa błyszczał i w ten sposób wypromował się do Ligi Tureckiej, więc no, tym razem obrońca wcielił się w rolę Muciego. Kapuadi zdobył gola głową w stylu Bonucciego, czy także w stylu Materazziego. To mi się właśnie podobało, że ten były zawodnik Wisły Płock w ten sposób zdobył bramkę, ale ogólnie cała Legia zagrała fenomenalnie. Najważniejsze było to, Że widać było te przygotowanie taktyczne, no bo nawet gdy polskie zespoły zwyciężały w wielkim stylu z zespołami europejskimi, to czasem brakowało koncentracji, jakości, a tutaj mecz Legii z Betisem był na wysokiej intensywności i podopieczni Feio podołali. To mi się podobało. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie te dwa spotkania, który piłkarz wam się najbardziej podobał, a który was rozczarował. Jakie są wnioski po spotkaniu Legii z Betisem, że wojskowi zagrali perfekcyjnie w defensywie, potrafili zastosować wysoki pressing, również byli skuteczni, stałe fragmenty gry przyniosły gola. Na ten właśnie aspekt gry ogromną wagę przywiązuje Feio, do tego trenuje, ćwiczy. Jeżeli na minus, to na pewno ta niewykorzystana sytuacja Morishity, który dostał idealne podanie od Nsame. Nad tym właśnie Morishita musi w przyszłych spotkaniach popracować i musi takie sytuacje finalizować, no bo jednak gdy gra z Betisem, no to musi strzelić z takiej sytuacji, jaką miał Japończyk. Tak właśnie uważam. Kibice kolejny raz byli 12. zawodnikiem. Oprawa była fenomenalna. Zresztą zobaczycie na tych filmikach, które Wam umieszczę na kanale. Feio trafił z zmianami. Środek pola mógł się podobać. Legia nie tylko dobrze broni, perfekcyjnie broniła, ale także potrafiła w odpowiednim momencie skontraatakować. To mogło się właśnie podobać, że wytrzymała tą wysoką intensywność. Znów potrafiła świecić nocą. Kapuadi wcielił się w Muciego. Oby to wszystko było regularne, żeby Legia już w lidze grała, tak? No bo jednak jeżeli chodzi o polską ekstraklasę, no to w ostatnim czasie zawodziła. Jeżeli chodzi o te takie warszawskie źródła, ogólnie tutaj te środowisko, no to w ostatnim czasie powoli tak pojawiały się takie informacje, mówiło się o tym nawet wśród kibiców, że to był mecz o posadę. Feio na razie Portugalczyk uratował swoją skórę.
Jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało w spotkaniu przeciwko Jagiellonii Białystok, no bo w najbliższą niedzielę będziemy świadkami takiego meczu, gdzie będą grały zespoły, które nas reprezentują w europejskich pucharach. Obie drużyny są w dobrych nastrojach, no bo Duma Podlasia zwyciężyła 2-1 po strasznie emocjonującym spotkaniu. Potrafiła wywieźć punkty z Parken, a pamiętamy, że przecież na tym stadionie nie potrafiły wygrać Manchester City, Manchester United, Borussia Dortmund, Guardiola nie potrafił zwyciężyć, a Siemieniec triumfował. No to jest coś pięknego, więc oby w niedzielę był hit polskiej ekstraklasy. Zobaczymy, który z tych zespołów wytrzyma tą intensywność. Takim języczkiem uwagi w rywalizacji Jagi z Legią będzie ławka rezerwowa i ta regeneracja. Mam nadzieję, że to będzie hit Ekstraklasy i zobaczymy podobne dobre spotkanie, bo jeżeli chodzi o mistrza Polski, no to byliśmy świadkami takich dwóch różnych połówek. Pierwsza połowa to była taka niechlujna, straty, Kopenhaga była bliższa zdobycia gola na 2-0, a potem po golu Pululu Duma Podlasia już była odważniejsza, jakby wierzyła w swoje umiejętności, no i czego konsekwencją tej wiary była ta bramka na 2-1. Obyśmy więcej takich wieczorów oglądali w wykonaniu polskich zespołów. Ogólnie w ostatnim czasie, biorąc pod uwagę ten czas, kiedy ja tutaj komentuję dla Was poczynania polskich zespołów w europejskich pucharach, to się poprawiło, no bo co roku, co roku tutaj komentuję występy polskich zespołów z sukcesami. Mam nadzieję, że no, dożyjemy i doczekamy takiego czasu, kiedy ja tutaj skomentuję poczynania polskiego zespołu w Lidze Mistrzów, bo niestety wtedy, kiedy jeszcze nie zacząłem prowadzić mojego kanału, kiedy Legia grała w 2016 w Lidze Mistrzów. Jestem ciekaw, co wy ogólnie sądzicie o tych spotkaniach. Jeśli podobał się Wam mój materiał, dajcie łapkę do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to u mnie na kanale w najbliższym czasie pojawi się materiał o Dikembe Mutombo, także kolejne te obiecane materiały. Tak będzie wyglądał plan moich transmisji. Strasznie żałuję, że tamten poprzedni materiał z uwagi na problemy techniczne mi się nie nagrał, bo tam zdecydowanie więcej gadałem i przedstawiałem Wam moich przemyśleń. No ale tak bywa w życiu. Spojrzę jeszcze na moje notatki, czy Wam o wszystkim opowiedziałem. Jestem ciekaw, czy Wy również macie takie przemyślenia, że Kapuadi wcielił się w Muciego. Jak oceniacie te dwa spotkania? Czy je oglądaliście? Czy według Was w niedzielę Jaga i Legia rozegrają podobne spotkanie? Dajcie znać. Ja powiem Wam szczerze, że po tym spotkaniu Legii z Betisem z niecierpliwością czekam na te kolejne spotkania z Dynamem Mińsk i również z Lugano. Mam nadzieję, że w tych meczach podopieczni Feio potwierdzą tą wysoką formę, no i mam nadzieję, że drużyna trenera Siemieńca zwycięży. Zobaczcie, byliśmy świadkami dwóch odmiennych sytuacji, no bo wojskowi do spotkania przeciwko Betisowi przygotowywali się w ostatnim czasie, będąc pod wielką krytyką mediów, no bo wiadomo, że w Warszawie ma być mistrzowski sezon, że Legia ma odzyskać mistrzostwo, a wojskowi w lidze zawodzili. Lech uciekł na 10 punktów, więc Feio w tym spotkaniu z Betisem jakby grał o swoje życie. Zwyciężył, może w pewien sposób zwyciężając z zespołem z Andaluzji, jakby oddalił te zagrożenie zwolnienia i Legia, nie będąc faworytem, potrafiła wygrać, zwyciężyć z Betisem i powoli właśnie w Europie staje się takim pogromcą wielkich drużyn. Pokonali Aston Villa, AZ Alkmaar, potrafili zremisować z Realem Madryt, pamiętamy Midtjylland pokonali i można byłoby wymieniać te zespoły, z którymi właśnie wojskowi wygrywali z Sportingiem. A z drugiej strony mieliśmy Jagiellonię Białystok, czyli Dumę Podlasia, mistrz Polski. Po tym, gdy przegrywał z Ajaxem z Bodo Glimt, potrafił wyjść z kryzysu. Nadrobił straty, wskoczył do tej czołówki i jechał do Danii, do Kopenhagi z jakby chęcią sprawienia niespodzianki, ale to wydawało się nierealne, no bo tak jak wspominałem, to była twierdza Parken. Skoro Guardiola nie potrafił tam zwyciężyć, Borussia Dortmund, w której kiedyś grali Haaland i Bellingham, również nie potrafiła w tym miejscu wygrać. Wydawało się, że remis to najwięcej, na co może liczyć drużyna Siemieńca, a po raz kolejny mistrz Polski, Duma Podlasia pokazuje, że nie ma limitów, że nie ma rzeczy niemożliwych, że trzeba uwierzyć, że nawet gdy przegrywasz 1-0, gdy nie idzie, gdy już rywal ma nas na deskach, może nas znokautować, przegrywamy 1-0, mogło być 2-0, wtedy do gry wchodzi trener, Stosuje różne te sztuczki psychologiczne, potrafi wstrząsnąć zespołem. No i Jaga wychodzi na tą drugą połowę odmieniona, zmieniona. Piękny gol Pululu, później jakby przetrzymanie tej nawałnicy, utrzymanie wyniku 1-1. Ostatnie sekundy, kiedy się wydaje, że no, wynik 1-1 wystarcza, taka akcja na przebój i Darko zdobywa gola na 2-1, twierdza Parken zdobyta. No i w ten sposób w czwartkowy wieczór możemy świętować dwa zwycięstwa polskich zespołów. Oby w te kolejne czwartkowe wieczory takie zwycięstwa były czymś codziennym. Tego Wam życzę, moi drodzy. Jeśli podobał się Wam mój materiał, pamiętajcie o łapce do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Hej!